Ktoś ty, zgubiłeś się, co tu robisz?
Zabiłem Rigeliona.
E, co? Hm. Dlaczego to zrobiłeś? Nie, nie obchodzi mnie to. Interesuje mnie tylko to, co miał mi dostarczyć.
Miał przy sobie tą paczkę.
Świetnie, oddawaj ją.
dwadzieścia pięć i pół tysiąca życia ma w ogóle ten typ. Jak nam to, zobaczcie, fajnie przedstawia, kurde, nie? Mroczny sługa. Czyli jak zostaniemy takim mrocznym rycerzem, możemy korzystać z takiego mrocznego sługi, nie?
Niesamowite.
Tak, stworzenia te są bardzo przydatne, ale też przerażające.
Co, boli? Zabiłem paladyna.
Wiem już o tym. Udowodniłeś, że jesteś godzien wstąpienia w nasze szeregi. Pamiętaj jednak, że wstąpienie w nasze szeregi to droga bez powrotu.
Jestem gotów.
Dobrze, udowodniłeś, że jesteś godny tego zaszczytu. Od teraz będę cię nauczał.